Ale co się stało w Unii Europejskiej? Znaczy, dane są porażające. Popatrzmy, do czego doprowadziła ta idiotyczna, chora polityka, e, zidiociała, zideologizowana. W dwa tysiące ósmym roku, szanowni państwo, P K B Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych było mniej więcej równe. Tam czternaście, około czternastu piętnastu miliardów dolarów w przeliczeniu. dwa tysiące ósmy rok. dwa tysiące dwudziesty trzeci P K B Stanów to było pięćdziesiąt procent wyższe niż P K B Unii. pięćdziesiąt procent. Znaczy to nie jest różnica na poziomie dwóch, trzech, pięciu. pięćdziesiąt procent. O połowę szybciej się rozwijali, o połowę wyżej ten dochód, bogactwo swojego kraju dali radę zrobić. czternaście piętnaście miliardów w dwa tysiące ósmym, a, a, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim już pięćdziesiąt procent Stany nam odskoczyły. Co to oznacza? No Europa staje się skansenem, Europa przestaje się liczyć. My oczywiście jesteśmy, cieszymy się, że jesteśmy w Unii, ale przez te zidiociałe polityki różnorakie, przez te zielone łady, przez to, że właśnie sobie korporacje robią biznes na E T S-ach, że tłamszą gospodarkę, Stany Zjednoczone nam uciekają, Chińczycy nam uciekają i że Europa właściwie nie liczy się na świecie. A